Dobra, nagrywam już.
Dobra, w spawnerze jestem.
Czekaj, tylko opcję coś chcę poprzestawić.
Rozwalić spawner czy nie?
Nie. No.
A pomocy! Nie, nie, nie! Tylko weź nie zbieraj moich itemów.
Nie, ja ich biję jak na razie. No masz bić.
Przepraszam. Przepraszam, panie Zombie.
To ty idź się bij z nimi, a ja idę na górę.
To ty nagrywaj, ja się z nimi zajmę, okej?
Dobra. Nawet się nie przywitaliśmy, ale to taki początek gówno wart.
Dobra, to witajcie. Przywitaj się ty też.
No, cześć, hej.
Dyrta potrzebuje pomocy, Dyrt, pomocy.
Jak dużo osób jeszcze nie wie, że założyłem nowy kanał.
Wiem, więcej Dyrta.
Bartek, ty wiesz, o kogo chodzi, z Justyną.
No.
Założyliśmy kanał wspólny. No.
Czekaj, bo tu idę jakoś w dół, bo tutaj jest nie znalazłem tego, który prowadzi w dół.
Masz jeszcze drewno, ja bym zrobił, ja bym posadził tego ammo. Czy cobblestone'a.
Ła. Ej, nie, ej, daj mi oba, bo ja nie mogę rozwalać.
No ja już się boję, jak ci dać opa.
Dobra, ale obiecam, że tego nie popsuję. Jak ci popsuję, to mnie banuj najwyżej.
Dobra.
Obiecuję. Bo ja nie mogę żelazo się zabić. Daj mi opa.
Nie mogłeś mniejszego niku wymyślić.
Nie.
Masz?
Tak, ja mam opa, tylko czekaj, bo ja... Bo tutaj więcej ich matka ma jednak. Jednak więcej ich matka miała.
Więcej narobiła.
No, pan zombie przyszedł do domu.
Na razie to nic nie mamy. Ja będę kopał dirta.
Matka ich więcej miała. Matka ich więcej miała.
Dobrze, że na przykład nie ma czegoś takiego, że się workbench, że na przykład crafting się rozwala, co nie? Jak kopiesz.
No.
Nie przeżyłbym tego.
Chyba się chowam za murkiem. Wiesz co? Tutaj ten spawner. Ile ty grałeś na tym spawnerze? Co mnie tak bije? Woda mnie bije. Ała, tam jest niewidzialny zombie.
Gdzie jest moja dziura?
Ja zakopałem, idź tam przez wodę.
Do dziury czas.
Nie idź przez dziurę, bo będę zakrywał ją.
No masz dziurę do zakrycia.
Bartek, nie rób dziur.
Mam z zombie już 4 żelaza. Coś dziwnego.
Żelazo z zombie wylatuje?
No, czasami.
No to fajnie.
Znaczy
Ja zbuduję chatkę jakąś.
będziemy jeść diamenty, jak znajdziemy.
No, na tym serwerze jak na razie jest wgrany, są wgrane jeden plugin chyba.
A to jest serwer taki, że ja tracę życie?
To jest na AC chyba serwer jest ustawiony.
Ale czy to jest hardcore taki, że skoro da się jeść diamenty, są tu życia?
Są. Jak piszesz lives, to będziesz miał. Ja mam 8.
Jeden.
Jedno życie?
No.
To zaraz zginiesz, to nie zgiń. A albo zgiń, ja ci oddam 3 życia.
Jak zginę, ale ja nie chcę zginąć. Ja tu kopię wągla, się zamurowałem wągl. Nie moja wina, bo tutaj chodzę, ja tam spawner opatrzyłem trochę.
A ja trochę równam.
Mam pochodnie, bo pochodnie się tu przydadzą w tych jaskiniach. Sobie zmienię drewniane rzeczy na kamienne, bo używałem drewnianych rzeczy.
Nie mogę oddać ci życia jeszcze.
Jeszcze mi nie potrzeba.
Ja mam 8, bo grałem, bo sobie trochę kiedyś diamentów się nażarłem.
Żarty, żarty.
Bartek, robimy tak, że zapraszamy jakiegoś widza na serwer?
Nie? Było chętnie.
Albo nie, już mamy całą ekipę zebraną, jak do nagrywania. Będzie Piotrek, będzie Tomek i Patryk będzie jeszcze.
Tumok. Ja to rozświetlam trochę, bo tutaj tyle zombie się spawni. Od tego spawnera tutaj jak nie wiem, on ma tu jakiś odnóża ten spawner.
Jestem chyba dokładnie pod spawnerem, bo i dobrze to
Na razie to ja wyrównałam prawie całą wyspę już.
To super. Ja muszę w skrzyni otworzyć temy, bo jak się stracę, to nie będzie fajnie.
Ściszę.
Jakieś jedzenie jakiekolwiek?
Kurde, sam się z serwera wyszło.
Mam jakieś jedzenie jakiekolwiek?
A dobrze, że whitelista jest założona. Oj!
Co?
Dziękujemy.
Co?
Bartek, muszę wgrać plugin na logowanie, bo jak ktoś mi wbije przez mojego, to się wbije mi na serwer.
A no.
Masz drewno?
Nie, mam tylko skrzynię. I nudesy.
Czekaj, ja tu wybuduję dom. Dom.
Gdzie mogę postawić skrzynię, mi tylko pokaż.
No to gdzieś tu będzie dom.
To jest.
Jak na razie domek będzie mały, skromniutki. Biedny, jebnięty, chujowy, jebany.
Wypuść mnie. Jest workbencha postaw w domku.
Ma się.
Szkoda, że tu żadnych zwierząt nie ma.
Przydałyby się jakieś.
No.
Ty umiesz zrobić do serwera Dynamic Map?
Nie.
Ty jesteś od myślenia, to ty spróbujesz zrobić, dobra?
No, spróbuję. Dynamic mapa to ja nigdy... Ja w ogóle nie wiedziałam, że takie coś istnieje, to wiesz to.
Przecież SKKF ma to.
Wiem, ale wcześniej, zanim mówię, że wcześniej nie wiedziałam, że coś istnieje.
Kto wiedział? SKKF!
Tutaj na razie zrobię coś ładnego. O, tak. Dobra, nie mogę pomieścić sobie.
<laughs> Dobra, ja mam oko.
Jaki ładny!
Jestem Steve'em. Hahaha. Mam patyka, mam.
Ja tutaj ten schodki do tego spawnera zrobię.
Dobra.
Bo tutaj jest taki... O, jest spawner, jest spawner. O, jest jaskinia. Dobra, mamy schodki spawnera.
Masz kobla?
A, sorry, to myślałam, Zrobić.
Masz kobla?
No nie.
To weź na ko, bo ja mam dwa patyki.
O Boże! Mój święty myśleć!
Expa można robić.
Masz dwa koble.
Ojojoj.
Pomocy! Nie pomoc! Ja mam jakiegoś laga, nie mogę wyjść z tego.
Kurde. Mam pół serduszka. Czekaj, czy mogę...
Chodź na
Są jeszcze?
Nie.
No to wychodzę. Stąd.
Pójdziesz do domu po pochodnie.
Mamy.
Masz tutaj tylko dwa koble tutaj leżą przed.
Pochodnie.
Gdzie ty w ogóle poszedłeś?
Czekaj. Nie bierz moich tylko rzeczy z domu.
A to właśnie. Znaczy, tak właściwie tak naprawdę sam początek to wszystko taki wspólny bardzo.
Nie, bo ja chcę się zabić.
Włącz to.
No działa.
Już!
No to dobra, to zejdź.
Sorry, ale już. Ja chciałem rozwalić serce trochę.
Dobra, zginąłem, git. Jedno życie mniej już. Domek z dirta, gówno. Może kończymy już jak na razie.
Ej, pomocy! Możemy zakończyć. Ja tu tylko trochę kopię i może.
Zakończymy. I jak zbierzemy kiedy ekipę, to znowu nagramy coś.
No.
Cała ekipa się zbierze.
Na razie tutaj takiej ekipy nie ma na razie, więc tutaj... Jakiś tam
Wiem, czekaj, zaraz dodam Olę do rozmowy.
O, to fajny członek będzie.
Będzie na... Gdzie on tylko je? Gdzie Ola? Gdzie Ola? No i nie ma Oli. Główno. Nie ma już.
Mocno kobla zbieram.
Masz kobla jakiegoś jeszcze jednego?
Mam. Ja tu mam moc kobla i koble trochę zbieram.
Czekaj, zobaczę, czy mam jakiegoś kobla. Mamy. Czekaj, ja zrobię sobie kilofa.
Ja tu trochę Kobla. Tylko na razie to też można spowolnić.
To jest kwadratowa masakra w wydaniu kotletowej masakry.
No, to znaczy, z tymi zombimi to jest naprawdę masakra.
<laughs> Dawaj nazwiemy. Naprawdę masakra. Nazywamy tak?
To powinna być zombie masakra.
Pomyśl się. Ja coś muszę jeszcze sprawdzić. Dobra, kończyć zaraz trzeba będzie.
Miało się skończyć.
Mam trochę kobla. Ranek wstaje, jak fajnie. Kurna, deszcz. No i mi się wyłączyło coś.
Pająka trzeba znaleźć, żeby mieć łóżka.
Nie masz nici?
Mam tutaj 6 było, ale to potrzebujemy 12 jedno łóżko. O, no tak wyszło. Wszystkie lagi, zombie lagi. Jak tutaj zrobimy ten trawę, to może się będą te świnki spełniły, tylko musimy tu zaprowadzić trawę. Bo ja słyszałem, że zwykłego spawnera jak się trawę wprowadzi, to się świnki.
To, nie, to...
O, już szła trawa, to spokojnie już przyszła trawa. Tak jak tylko czekaj, zobaczę, jak to trzeba, bo tam trzeba wprowadzić trawę.
Nie, bo tu w spawnerze musi się kręcić trawa. Znaczy świnka.
Musi sobie. Dobra, ale spróbujmy tak, jak ja mówię.
To czekaj.
Ej! I tutaj będzie potrzebne jeszcze nie wiem co, ale o, to jest dobrze. Zamuruj to wszystko. O, czekaj.
Możemy to sprawdzić, ale jakoś szybko trawa ładnie rośnie, co nie?
No, jak... Wow, już tu?
No to można rozwalić. No to niepotrzebne. Zobaczymy, jak porośnie. No to dobra, kończymy.
Dobra.
Dobra, Bartek, ty kończ, bo mi się nie chce. Tak,
Potęgę.
jeszcze mamy zamiar zrobić tak, żeby nie można było 200 kratek będzie można tylko za wyspę 250 kratek wychodzić i to wszystko. No dobra, wszystkim cześć na razie, teraz Bartek się żegna. No dobra, cześć, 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 cześć.
Ja właśnie.
Spierdalać. Dobra, cześć.